Cześć wszystkim, dzień dobry, mam na imię Artiom i chciałem nagrać filmik na moim drugim polskojęzycznym kanale. Taki trochę update um, mojego polskiego, bo nie rzuciłem polskiego, e, jeszcze nadal uczę się języka polskiego, e, bo mm, no po prostu jak wcześniej, jak e, wciąż sprawia mi polski język przyjemność, no i też to takie dla mnie wyzwanie, um, po prostu czego można osiągnąć, słuchając język, języka przez pięć godzin dziennie. Oczywiście nie robię to codziennie niestety, chociaż teraz jestem w najlepszych um, takich okolicznościach, żeby to wprowadzać, ale oczywiście nie jesteśmy robotami i czasami po prostu się nie chce, więc to jest normalne. No i po prostu taki, taki spontaniczny na sto procent podcast, jeszcze nie do końca wiem, o czym będzie rozmawiać z wami, no ale też chciałem nagrać właśnie filmika i takiego podcastu, bo streamy zazwyczaj są długie i tam jakość jest niższa i po prostu tam dużo raz, różnych tematów i tak niezbyt um, wygodnie to przeoglądać, więc po prostu taki filmik, bo już od dawna nie rzuciłem nic na YouTube'a, na, przynajmniej na ten e, kanał. No i po pierwsze, gdzie jestem teraz? Teraz jestem w Permie, to miasto znajdujące się koło Ekaterinburga. Nie wiem, czy to wam coś każe, ale to Ural, to taki region, nie do końca Sybir, czyli tak są różne wersje, czy jest tu już Sy- Syberia, czy nie, ale no tak, takie ma mm, raczej nazwę, taką nazwę Ural. I e, to takie miasto, które nie jest zbyt popularne, e, szczególnie do podróży w Rosji. Oczywiście jak poza Rosją, e, najpopularniejsze miejsca w Rosji do podróży to są Moskwa, Petersburg, I poza tym mm, chyba idą Kazań, takie miasto, stolica Tatarstanu. Potem Niżny Nowgród, w którym też byłem w trakcie tej podróży i zaraz o tym powiem. Um, no i potem Ekaterinburg i tyle. Reszta miast chyba nie są tak popularne. Oczywiście jeśli mówi, mówi się o podróży na morze, nad morze, to wtedy chodzi o Soczi przede wszystkim. Ostatnio też o Krymie, bo faktycznie Rosjanie mogą oprócz tych wszystkich politycznych rzeczy po prostu mogą jechać tam i nie ma problemu. Więc takie miasto jak Perm na przykład nie jest zbyt popularne i ludzie zazwyczaj nie jeżdżą tutaj, a to jest taka szkoda, bo ja też nie wiedziałem, czego, co zobaczę tutaj, czego oczekiwać, ale po prostu stwierdziłem, no po prostu mam takie podejście, że gdy nie byłem, po prostu jadę, bo chcę odwiedzić najbardziej dużo, czyli chcę odwiedzić im więcej, jak to powiedzieć w ogóle po polsku, chcę odwiedzić najbardziej ilość miast, nie wiem, czy gdy chcecie mi pomóc w polskim, to możecie napisać jakieś poprawki, bo ciągle się mylę i chyba to wszędzie zawsze będzie, bo polski jest po prostu tak stworzony. No i tak, chcę po prostu odwiedzać dużo miast w Rosji, poza Rosją. No i mam tak, taką listę miast i zawsze dla mnie jest taką przyjemność po odwiedzeniu dodać to miasto. Kto jest ciekaw, gdzie byłem, tam jest zapisane wszystko po rosyjsku oczywiście, ale jeżeli jesteście ciekawi, to na swoim blogu językowym, tam w opisie jest zapisany cały, całe moje podróże, czyli spis, lista wszystkich miast, w których byłem. Jak to się mówi, w tym Pol- Polska oczywiście, chociaż tam tylko Warszawa i Kraków, ale to do, do nadrobienia. No i, no i tak, więc to takie duże miasto, to miasto, w którym mieszkają. Ja nawet nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, bo w rosyjskim mamy jedno słowo milionik, czyli miasto z liczbą mieszkańców poza milion, milion, więc dosyć duże miasto. W Rosji mamy oczywiście dużo takich miast poza milioną, szesnaście mianowicie.
I taki cel mam na te, to lato, po prostu pojechać do każdego miasta i to brzmi tak ambitnie, ale już podróżowałem trochę i e, brakuje mi tylko dwa, więc e, to Woronież i e, Krasnojarsk. A w trakcie tej ostatniej podróży, czyli z, z Petersburga przez Moskwę, Władimir, e, dalej byłem w Niżnym Nowgrodzie, Kirowie i teraz w Permie. No więc Niżny Nowgród i Perm e, są dodane do tego, do tej listy szesnaście miast i czyli brakuje mi dwie. E, jak powiedzieć, e, wkrótce, короче, po rosyjsku mówimy короче, kto zna rosyjski, proszę, proszę o pomoc, bo e, nie przychodzi mi do głowy teraz polskie słowo. Ale e, tak, mówiłem o Permie. To miasto było dla mnie takim wielkim zaskoczeniem, bo mm, nic nie spodziewałem. E, po prostu kiedy podróżuję, ja chcę, no dzisiaj w lekcji mieliśmy takie słowo um, w ciemno, e, na ciemno, w ciemno, nie pamiętam. W ciemno wszystko odwiedzić, po prostu jechać. No oczywiście ja patrzę na ilość mieszkańców, to jest dla mnie takim ważnym czynnikiem, um, bo gdy to jest stolica regionu, to stolica obwodu, czyli to chyba warto przy-, pojechać, żeby zobaczyć, jak wygląda najlepsze miasto w tym obwodzie. No i potem oczywiście nie jestem przeciwko małych miejsc, po prostu mi ciekawią takie duże. No i potem a, mogę wró-, wrócać, wracać i tam pojechać do m-, małych mie-, miast, ale najpierw wielkie, najpierw taka, powiedzmy, e, po prostu poznać się z regionem, no i no nie wiem, są różne debaty na ten temat, czy lep-, lepiej pojechać do stolicy, czy tam. To trochę jak pojechać do Moskwy i żeby zobaczyć, co jest Rosja i no nie do końca rozumiesz, zrozumiesz, ale z regionami to chyba, chyba inna, inna, inna różnica po prostu między stolicą a małymi miastami niż między Moskwą a resztą Rosji. E, tyle. Mm. Więc kiedy przyjechałem, byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. A teraz e, możecie popatrzeć na mapie, napisać Perm, a w opisie <laughs> będzie, bo ja nie, nie będzie nic edytować. Teraz e, możecie zobaczyć, gdzie znajduje się to miasto i chyba dla ludzi z Europy, nawet z Polski, e, możecie po prostu pomyśleć, że no tam chyba nic nie znajduje się, bo to tak daleko od Europy, to tak daleko od e, cywilizacji, więc e, chyba tam nic nie ma, a e, na szczęście cywilizacja dotarła nawet do e, tych regionów, nawet e, nie wiem, nie jestem pewien, czy jesteśmy już w Azji, jestem już w Azji, czy jeszcze w Europie geograficznie, ale jest to dosyć, e, bo mówię teraz o Rosji. Rosja jeszcze, powiem, jest na drodze do tego, żeby być takim, żeby miasta rosyjskie były po prostu komfortowe, takie, bez, nie, takie bezpieczne i porządne. Moskwa to bardzo, bardzo dobrze ogarnęła i teraz polecam wam e, przeoglądać jakieś ostatnie filmiki na YouTubie. Możecie napisać Moscow Walk Tour cztery K, e, coś w tym stylu i możecie znaleźć. Ja byłem e, niedawno, niedawno w Moskwie i miałem taki pomysł, żeby dla was coś nagrać, ale w końcu mi się nie chciało. Po prostu chciałem spacerować e, i e, jakby odpocząć, bo dla mnie te wszystkie, no, kiedy myślisz zawsze o tym, żeby nagrać coś, to nie, nie do końca jest e, takim, e, po pro, no, rozumiecie, o co chodzi, nie, po prostu nie, nie znam, jak to jak to ubrać w słowa. Takie piękne, piękne wrażenie gdzieś w jakimś podcaście, podcaście słyszałem. No i no i tak, przyjechałem tutaj, jest po pierwsze, co mnie bardzo zaskoczyło, bo w trakcie tej podróży z Petersburga do tutaj ścieżek rowerowych nie ma po prostu w Rosji, jeszcze nadal w Moskwie, nawet w Moskwie, e, oczywiście tam gdzieś jakieś tam dwie, trzy ulice są, ale takiego systemu nie ma. No i tu oczywiście, a potem po Moskwie pojechałem do Władimirza, tam Nowgroda i tak dalej i tam w ogóle, szczególnie Kirów, tam po prostu nie ma chodników w Kirowie. A na, na, mm, настолько okropna sytuacja, jak to po polsku, o tyle, o tyle zła sytuacja z infrastrukturą, że nie ma tam gdzie chodzić, po prostu jest to niesamowite, że to jest nawet, to jest stolica obwodu kirowskiego i po prostu boję się um, popatrzeć, e, w jakim stanie znajdują się małe miasta tego obwodu. E, okropna sytuacja. No ale e, nawet, e, no i też chciałem powiedzieć, że oczywiście ze poza Rosją um, możecie mieć taki, takie wrażenie, że tam możecie wpisać wieś w Rosji i tam zobaczyć e, zdjęcia, że wszystko jest okropne, tam i regiony rosyjskie to jest koszmar. No ale e, na szczęście tak nie jest, e, bo w Rosji różne regiony wyglądają różnorodnie. E, podróżowałem z Nowosybirska, z centrum Rosji do e, południa, e, południa w Krasnodar i przyjechałem cztery tysiące kilometrów i powiem wam, że bardzo różnia się to jak w Europie mniej więcej. Gdy pojedziesz z Polski do, nie wiem, tam Bułgarii na przykład, to zobaczysz, poziom życia jest niższy. No i tak samo mniej więcej w Rosji, gdzieś w jakimś regionie ma więcej pieniędzy, więcej możliwości, więcej, więcej e, tego resursów do, do sprzedaży, tam gazu i tak dalej. E, jak Tatarstan na przykład, bardzo bogaty region pod tym względem. No i tam lepsza infrastruktura, lepsze drogi i tak dalej. No a są takie, w których nie ma nic, nie ma pieniędzy, nie ma, są, jest korupcja oczywiście na takim strasznym poziomie i tyle. A jeszcze chcę powiedzieć tak, jak to, jak to się mówi, teraz, teraz postaram się sprawdzać, jak powiedzieć karocie. Um, przyjechałem tutaj do Permi i e, pierwsze, co mi rzuci, rzuciło w oczy, karocie, krótszy, nie, to nie, nie jest to. Proszę napisać w komentarzach, jeśli kto do, dotarł do tego momentu. Um, pierwsze, co mnie bardzo zaskoczyło, to są ścieżki rowerowe. Oczywiście nie chodzi tutaj o takim całym systemie wy, wypracowanym, wy, wymyśla, takim przemyślanym bardzo dobrze, jak w Danii, tam w Holandii, czy nawet w Polsce wiem, że są miasta, w których bardzo dobrze Rozwija się rowerowska infrastruktura, infrastruktura rowerowska dla rowerów. W Rosji niestety jest takie jedno miasto, i do którego mam zamiar pojechać wkrótce. To nazywa się Almietiewsk, ale tutaj nie wszędzie, nie wszędzie są ścieżki, ale są, znajdują się w takich miejscach, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwy i mam nadzieję, że czyli to taki pierwszy krok i mam nadzieję, że w przyszłości im więcej to będzie się rozwijać. A w jakich miejscach się znajduje? A znajduje się w... Na przykład masz taki chodnik bardzo szeroki i oni zrobili taki, taką linię po środku i dodali takie czerwone rzeczy, takie nie, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, nawet po rosyjsku, jak to się nazywa, konusy. Um, no i to po prostu szys, szyszki? Nie wiem. To po prostu taki pokazatelь, ciągle indeks, nie, wskaźnik, wskaźnik tego, że oni dbają, oni myślą o tym, że są ludzie na rowerach i oni coś robią. To, to jest już bardzo, bardzo dobrze. A oprócz tego oni zrobili na drodze linię koło chodnika i to też jest, ja nigdy, no, widziałem tam gdzieś w jakiejś, tam w Wołgogradzie widziałem to, ale no dla mnie to jest bardzo zaskakujące, bardzo przyjemnie widzieć to, że oni, oni myślą, oni wie, wiedzą, że są, nie ignorują ich po prostu i tworzą co w ich siłach aktualnie, żeby jakieś postępy w tym robić i to jest super. A druga taka rzecz to, że oni zmieniają chodniki na takie wspaniałe, bez e, żadnych takich szwów, szwy, bez szwów, e, jak w Moskwie, takie z granita, z granitu. E, czyli nie po prostu, nie prostu, nie, czyli robią to po prostu tak w jednym stylu, bardzo wysokiego, wysokiej качества, jakości i No i jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, zaskoczony z tego, bo to jest takie miasto, o którym e, nic się nie mówi, po prostu ono gdzieś tam jest i nikt nie jeździ tutaj. E, oprócz tego oczywiście to chyba mówię o takich banalnych rzeczach jak chodniki, ścieżki rowerowe, dla was to może brzmieć tak banalnie, no ale po prostu ciężko mi opowiedzieć tam różne, różne, różne rzeczy, na przykład kiedy restaurują budynki, takie bloki, oni zmieniają wszystkie okna, wszystkie balkony, żeby wszystko było w jednym stylu. Ja widziałem to w Niemczech na przykład. Potem oni robią po prostu bezpieczne takie ulice, robią a, taki, e, gdzie masz chodnik, drogę i żeby mógł e, zajechać e, dla nie, niepełnosprawnych osób, tam nie ma żadnego poziomu e, przesz, przeszka, przesz, przesz, препятствий, <laughs> prze, prze, prepia, a przesz, przeszkód nie ma żadnych. No i a tutaj mam mu, muchę. Przy, przy, latać? Mucha. Mam lata tutaj, po prostu siedzi i patrzy na ściany. Bardzo dziwny. No i jakie są inne przykłady? Są tutaj dobre kawiarni, um, po prostu wszystko jest przemyślane, takie z budynki e, historyczne bardzo dobrze odre- odrestaurowane, więc po prostu takie bardzo logiczne, dobre podejście, jeśli chodzi o budowę miasta. Są tutaj takie swoje partie polityczne, takie nowe mody, które tam ochraniają drzewa, na przykład tam na głównej ulicy są taka linia drzew i tam zapisane ochraniamy te drzewa, czyli oni coś zrobili, żeby ich nie usunęli. W końcu końców po prostu to jest wielkim dla mnie zaskoczeniem, no i po prostu wynik z tego jest taki, że musisz ich jeść, iść, iść, po prostu iść, pójść w swoje przygody, do, do przygodów, nie wiem, do, nie, nie do końca jeszcze potrafię mówić, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Po prostu nie być takim e, e, założnikiem stereotypów.
Przepraszam, ale z, z, zakładnikiem stereotypów. Starać się pozbywać się z stereotypów o tym, że tam nie ma nic, tam jest, no, nikt nie mówi o tym, więc tam nie ma e, nic ciekawego, nic e, dobrego i tak dalej. Um, po prostu jechać i mieć swoje doświadczenie. Ja przynajmniej staram się e, придерживаться этого подхода, trzymać tego podejścia. Przypomniałem sobie, nawet pisząc. No i to wszystko chyba na dziś. Taki podcast dwudziestominutowy. Jeśli wam to się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mi wspierać moją naukę, to możecie po pierwsze też, bo ja dzisiaj, czyli codziennie prowadzę lekcje, mam lekcje na italki, możecie też tam dołączyć się i uczyć się jakiegokolwiek języka i wy będziecie mieli bonusy, ja też będę ich miał i będę dla mnie, czyli będę miał możliwość jakieś lekcje prowadzać za darmo, no lub możecie wspierać finansowo, nie, nie wiem za co jeszcze, ale gdy chcecie, tam jest coffee, postawić na kawę możecie i w końcu możecie się <laughs> zacząć uczyć rosyjskiego ze mną na moim drugim kanale. I tyle. Będę starał się więcej robić treści po polsku, bo to niezmiernie pomaga mi. Oprócz lekcji, oprócz słuchania. Dziękuję za wszystkie poprawki, gdy zrobiliście i dziękuję za słuchanie, za uwagę i do zobaczenia, miłego dnia. Pa, pa.